Tak jak mówiłem w recenzji pierwszego LBP, Szmaciak powrócił. Powrócił, ale czy ma się tak dobrze jak w pierwszej odsłonie? Cześć, tu Michał Brzeżański, oto recenzja gry LittleBigPlanet 2 na konsolę PlayStation 3. Fabuła nie jest jakoś bardzo porywająca, ale warto o niej wspomnieć. Otóż kraina wyobraźni wciągana jest przez wielki odkurzacz zwanym Negativitronem. Chce on pożreć cały świat LBP, więc nasz szmaciany protagonista postanawia dołączyć do sojuszu i pomóc kilku nieco pokręconym postaciom w ratowaniu świata. Ot taka fabuła, żeby czymś zapełnić grę. Przerywniki filmowe, które przedstawiają większość ważnych dla fabuły momentów, renderowane są na silniku gry. Wyglądają one przyzwoicie, ale fajerwerków graficznych nie można się po nich spodziewać. Istnieje również możliwość samodzielnego tworzenia tego typu filmików w edytorze poziomów, ale o tym powiem trochę później. Świetna jest natomiast polska lokalizacja. Można w niej usłyszeć m.in. Annę Dereszowską, Krzysztofa Kowalewskiego czy Piotra Fronczewskiego. Aktorzy dali z siebie naprawdę dużo, dialogi są przetłumaczone z poczuciem humoru, więc całość robi bardzo dobre wrażenie. Jedynie damskie głosy są mocno irytujące.
Jestem maluchem, zamieszkuję puchę.
Uff, uff. Zaczekaj. Nie mam już tyle pary, co w młodości.
Lata pracy i wieczenia poszły do zlewu. Czy to przeze mnie? Co zrobiłam nie tak? Cóż to?
Reszta udźwiękowienia trzyma równie dobry poziom. Muzyka jest tak samo dobra i dziwna jak w poprzedniczce, a efekty dźwiękowe w dużej mierze pochodzą z pierwszej części. Gra chodzi teoretycznie na tym samym silniku co pierwsze LBP, ale poziomy są zdecydowanie bardziej różnorodne i okazałe. Szmaciak nadal może wyrażać krzyżakiem emocje, a także ruszać rękami i głową. Nie ma się co więcej nad tym rozwodzić, bo jest dobrze. Rozgrywka to w teorii to samo co w poprzedniej części. Nadal skaczemy po platformach, łapiemy się obiektów i używamy zabawek. Nadal możemy personalizować naszego szmaciaka, grać w kilka osób i odradzać się w bramkach odrodzeń. Nadal możemy tworzyć własne poziomy i udostępniać je w sieci. Możemy nawet grać w te wszystkie poziomy stworzone przez społeczność dla pierwszej części. Jest tu jednak trochę nowości. Po pierwsze, szmaciak dostał kilka nowych zabawek. Kotwiczka służy do łapania się obiektów na odległość. Co zabawne, można nią chwycić też drugiego gracza. Chwytak pozwala chwytać nierzadko większe od szmaciaka przedmioty.
Kreatynator, nie mylić z kretynizatorem, pod którego wpływem jest większość przedstawicieli naszej sceny politycznej, pozwala tworzyć i strzelać różnymi obiektami czy płynami takimi jak ciasto, woda, lawa itd. Sackboty natomiast to robociki sterowane sztuczną inteligencją. Mogą one chodzić za nami czy uciekać i są one różnorodnie wykorzystane w kampanii. Ostatnią zabawką widoczną w kampanii jest kontrolinator, który przypisuje różne funkcje pada do zachowań wytworzonych obiektów, dzięki czemu tworzenie pojazdów jest łatwiejsze. Edytor poziomu został mocno rozbudowany względem poprzedniej części. Są tu wszystkie wspomniane wcześniej gadżety i narzędzie do robienia filmów. Można również tworzyć muzykę do swoich poziomów. Efekty pracy społeczności LBP można podziwiać w zakładce Społeczność. Jest tam mnóstwo poziomów, ale chyba najbardziej warte uwagi są te w zakładce Ulubione Media Molecule. Są tam poziomy wyróżnione przez samych twórców, co już jest dobrą rekomendacją. W LBP2 będziemy mogli na przykład przepuszczać samochody przez ulicę tak, żeby się nie zderzyły, oglądać film o Batmanie, układać puzzle, dopasowywać kolorowe kwadraty czy grać w kręgle. Edytor LBP daje naprawdę ogromne możliwości, zdecydowanie większe niż w pierwszej Małej Wielkiej Planecie. Podsumowując, LBP2 to świetna gra. Jest to bardzo dobre rozwinięcie idei platformówki zmieniającej graczy w twórców. Gra nie robi już takiego wrażenia jak pierwowzór, ale daje radę ze swoją dobrą fabułą i kampanią starczającą na 6 do 8 godzin. Jednak jest to na pewno jedno z najlepszych miejsc dla ludzi, którzy chcą zacząć swoją przygodę z tworzeniem gier. Jest to naprawdę dobry tytuł, którego nie powinniście omijać, jeśli macie PS3.